Dzień dobry, drogie dzieci. Dzisiaj przeczytam Wam wiersz Nasze podwórko. Nasze podwórko to miejsce, które najlepiej znamy. Wszyscy bez żadnych wyjątków takie podwórko mamy. Nasze podwórko to teren najbardziej nam bliski na ziemi. W zimie śnieg na podwórku leży, a w lecie się trawa zieleni. Gdy słońce świeci na niebie, wesołe jest nasze podwórko. Smutnieje zaś, gdy się zjawi pan deszcz z ponurą córką chmurką. Czasami z naszego podwórka, na którym co dzień się bawimy, widać wieżę kopalni lub wielkie huty kominy. I czy to będzie w Gliwicach, w Toruniu, w Łomży czy w Krośnie, gdy spojrzysz na nasze podwórko, to stwierdzisz, że ono rośnie. Bo naszym podwórkiem nie jest to tylko, co jest blisko, ale i traktor w polu, i stadion, i lotnisko, i jakiś stary zamek, i lasy na pagórkach, i Wisła, która płynie środkiem naszego podwórka. Drogie dzieci, czy domyślacie się, o czym ten wiersz jest? Tak, on jest o naszej Polsce, o naszym podwórku, które jest dużo. Mówi nam o naszym podwórku, które nas otacza, czyli o placu zabaw, o naszych podwórkach koło domu, ale także o naszym kraju, naszej Polsce. Dziękuję za wysłuchanie wiersza. Do usłyszenia. Pa, pa.